Robimy wszystko, żeby tymi pacjentami się zająć najlepiej, jak potrafimy. Sytuacja z umieszczeniem pacjentów w wiacie dla karetek jest sytuacją bardzo trudną, ale adekwatną jakby do warunków, w jakich jesteśmy, czyli do stanu wojny z pandemią. Warunki w wiacie nie są może jakoś bardzo komfortowe, natomiast są dla pacjentów na pewno bezpieczne, z tego względu, że wiata jest i klimatyzowana, ogrzewana, wentylowana, a także monitorowana, jest tam stały dostęp kamer. W związku z tym pacjenci są na bieżąco doglądani i na pewno nie mają tam warunków takich, w których można by powiedzieć, że jest im zimno bądź są niezaopiekowani. Ci pacjenci w wiacie dla karetek umieszczani to są pacjenci i z potwierdzonym dodatnim wynikiem zakażenia koronawirusem i pacjenci, którzy na taki wynik oczekują. Natomiast zaletą tej wiaty jest właśnie jej rozmiar, w związku z czym można bezpiecznie tych pacjentów rozdzielić, oni nie mają ze sobą bezpośredniego kontaktu. Stwarzamy też warunki, staramy się stworzyć warunki takiego, takiego, takiej intymności pacjentów, oni są podzielani parawanami.